Mini Track' Tour Ride to atrakcja o numerze 220. Długość jej trasy to 150 metrów, a przepustowość to 24 osoby, w czym przy takim jednym traktorku mogą wejść 4 osoby, ale jeżeli wejdzie dorosły, no to już ta przepustowość się znacznie zmniejsza. Zatem, słuchajcie, jeszcze jedna ważna informacja. Tutaj trasa jest w ogóle taka, no stała, nie? Po prostu jedziecie sobie tą trasą. Przejazd trwa 2-3 minuty, coś około tego. A poza tym to ta atrakcja nie zawiera nic szczególnego, jednakże mogę Was tam zabrać. A, i jeszcze jedna ważna rzecz. Jest tutaj ładna scenografia po prostu takiej farmy, więc to może akurat Wam się spodoba. No przejażdżka po prostu dla takich maluchów. Zapraszam. Dobra, następna atrakcja Track' Tour Ride, czyli chyba to są te traktorki. Wchodzimy. <clears throat> Jeszcze włączymy GoPro. No i dotarliśmy do kolejki. Dobra, jesteśmy. Są pasy nawet. To jest w ogóle na 4 miejsca dla dzieci ogólnie. Może tutaj pokażę jeszcze. O, będzie widać? A, nie będzie widać. Czekajcie, może tak. Dobra, jedno, drugie. Okej. Nie wiem, czy było widać. Ale dobra, jedziemy. Jest git, jest git. Macie dwie perspektywy, słuchajcie. <laughs> Okej. Albo nie jedziemy. Zobaczymy. Brum, brum. Bardzo krótka trasa. Może wam pokażę tu jeszcze. O. Dosłownie takie kółeczko małe. Okej. Także jedziemy.
Wow. Oj, zatrzymaliśmy się. Nie, trochę jednak dłuższa, bo tam jeszcze tutaj przez taką stodołę chyba przejedziemy. <laughs> Widzowie, jesteśmy świadkami, jak się traktorek zepsuł. Albo jedzie, ty, jedzie, jedzie. Dobra, słuchajcie, traktorek jedzie. Jedziemy. Ale tu widać, nowe atrakcje też mają problemy, bo jak widzicie, nie zbyt duże obciążenie nie chciało jechać. Coś tam się zepsuło, ale pewnie naprawią to, nie? No, ale jedziemy, no bo to jest pierwszy dzień, słuchajcie. Pierwszy dzień oficjalny, bo też byłem przedpremierowo, ale przedpremierowo nie wchodziłem na takie coś, tylko już na te poważniejsze atrakcje. Więc dobra, jedziemy. Ej, trochę jak w traktorze, serio. Takie uczucie. No dobra, jedziemy, jedziemy. Tu. Brakuje tylko dźwięków traktora i żeby tutaj z komina o, leciała jakaś para, dosłownie. O, czekajcie. Jesteście znowu, dobra. Ruszył, ruszył, jedziemy. Jest ekstremalnie. No ten przejazd też trochę trwa. 2-3 minutki. Trochę też trwa, może trochę więcej. Ciekawe doświadczenie. Patrzę, że się nagrywa. Nagrywa się. Wszystko. Ciekawe doświadczenie przejechać się tym. No ale to nie dla mnie, nie? <laughs> To jest dla właśnie tych najmłodszych. Ta strefa tak w 70% to są takie atrakcje dla tych najmłodszych. O, mamy tu kurczaki jakieś, wam zaraz pokażę. Przejeżdżałem przez stodołę. No, scenografia jest też ładna, nie? Tutaj trzeba to powiedzieć. Ej, prawdziwa słoma nawet widać. Jakieś kurczaki. A to nie jest stodoła, kurnik. Przepraszam, to jest kurnik. No, przejeżdżałem przez kurnik. Okej. No ale co, ciekawie wygląda sceneria po prostu. To mnie ciekawi, nie? To jest taka fajna rzecz. Ta sceneria. Czy tam scenografia. Pokrzywy sadzą? Ciekawie. Dobra, dojechaliśmy. No to wysiadamy. Oj, to będzie ciężkie przeżycie. A, zaraz, dobra. <laughs> Okej. Okej. Są pasy nawet. To jest w ogóle 4 miejsca dla dzieci ogólnie. Może tutaj pokażę jeszcze. O, będzie widać? A, nie będzie widać. Czekajcie, może tak. Dobra, jedno, drugie. Okej. Nie wiem, czy było widać. Ale dobra, jedziemy. Jest git, jest git. Macie dwie perspektywy, słuchajcie. <laughs> Okej. Albo nie jedziemy. Zobaczymy. Brum, brum.
Bardzo krótka trasa. Już wam pokażę tu jeszcze. O. Dosłownie takie kółeczko małe. Okej. Jedziemy. Wow. Oj, zatrzymaliśmy się. Nie, trochę jednak dłuższa, bo tam jeszcze tutaj przez taką stodołę chyba przejedziemy.
Prosić o przejście do innego traktorka, bo będę musiała.
O. Traktorek nie chce jechać. Trzeba przejść do innego traktorka. Widzowie, dymy. Traktorek nie chce jechać. Dobra, słuchajcie, traktorek jedzie. Jedziemy. Ale tu widać, nowe atrakcje też mają problemy, bo jak widzicie, nie zbyt duże obciążenie nie chciał jechać. Coś tam się zepsuło, ale pewnie naprawią to, nie? No, ale jedziemy, no bo to jest pierwszy dzień, słuchajcie. Pierwszy dzień oficjalny, bo też byłem przedpremierowo, ale przedpremierowo nie wchodziłem na takie coś, tylko już na te poważniejsze atrakcje. Więc dobra, jedziemy. Ej, trochę jak w traktorze, serio. Takie uczucie. No dobra, jedziemy, jedziemy. Tu, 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 tu. Brakuje tylko dźwięków traktora i żeby tutaj z komina o, leciała jakaś para, dosłownie. O, czekajcie. Jesteście znowu, dobra. Ruszył, ruszył, jedziemy. Jest ekstremalnie. No ten przejazd też trochę trwa. 2-3 minutki. Trochę też trwa, może trochę więcej. Ciekawe doświadczenie. Patrzę, że się nagrywa. Nagrywa się. Wszystko. Ciekawe doświadczenie przejechać się tym. No ale to nie dla mnie, nie? <laughs> To jest dla właśnie tych najmłodszych. Ta strefa tak w 70% to są takie atrakcje dla tych najmłodszych. O, mamy tu kurczaki jakieś, wam zaraz pokażę. Przejeżdżam przez stodołę. No, scenografia jest też ładna, nie? Tutaj trzeba to powiedzieć. Ej, prawdziwa słoma nawet widać. Jakieś kurczaki. A to nie jest stodoła, kurnik. Przepraszam, to jest kurnik. No, przejeżdżałem przez kurnik. Okej. No ale co, ciekawie wygląda sceneria po prostu. To mnie ciekawi, nie? To jest taka fajna rzecz. Ta sceneria. Czy tam scenografia. Pokrzywy sadzą? Ciekawie. Dobra, dojechaliśmy. No to wysiadamy. Oj, to będzie ciężkie przeżycie. A, zaraz, dobra. <laughs> Okej. O, udało się. Dobra.
Ja w ogóle nie daję gości do niego.
Dobra. Idziemy już do wyjścia, więc przełączamy się. No i jesteśmy przy wyjściu.